No oto i kolejny Monster. Nissan Patrol K260. Jak widać, tak to troszeczkę żeśmy go odnowili. Mosty ma z Y60, przerobione na resor. No praktycznie tutaj zrobiliśmy wszystko od podstaw kompleksowo. Kompleksowo na nowo. Praktycznie spód cały nowy, wypiaskowany, wyczyszczony, pomalowany, zakonserwowany. Góra Raptor, kolory, no jak widać, się dość tak fajnie zgrały. Jakaś tam klateczka, plandeka z tyłu, zabudowa do przewożenia jakiegoś, nie wiem, szpeju, czy tam czego tam gościu do czego to będzie używał, nie wiem. Z tyłu dodatkowe lampy w klapie, żeby było trochę więcej światła. Kamerka cofania. Poduszki z tyłu. No jakby tak chciał trochę więcej go doładować. Blokada tyłu oczywiście. Poszerzenia z gumy. Znaczy sorry, z pasa transmisyjnego. Tak to wygląda, tak to wyszło fajnie. Przykręcane. Oczywiście tu też dodatkowe światło. U góry dodatkowe światło, snorkel. No i środek też taki dość fajny, też zrobiony tak na świeżo. Fotele skóra z Peugeota z opcją podgrzewania. Tu mamy taki panel sterowania zrobiony też. Oczywiście hebel. Jakieś tam ten. No, musi być główny włącznik prądu. Tu mamy do hamulcy przód, tył zawory. Tu mamy tak do reduktora. Załączanie napędu przedniego. Blokada tył, bęben. Do poduszek właśnie tu mamy przełącznik, tu zawór i tu nam będzie pokazywało na manometrze ciśnienie, jakie dobijemy do poduszek. Tu jest panel centralny oświetlenia. Tu mamy panel startowy. No i tak, zaczynamy. Hebel. Tu się nam zaczyna podświetlać. No tu jeszcze nie, tu musimy dać zapłon. Tu zaczęło coś tam żyć. Kamera cofania. Tu mamy na przełącznik. No a resztę wszystko jest do LEDów, do oświetlenia. A to przez dzień to nie będzie widać tego. No tak, kompresor. No, przednia blokada. Co tu mamy jeszcze? Pneumatycznego. Mamy tak, bęben. PTO. No i poduszki.
No tak, tyle by było z tego. Co tutaj sobie wyłączymy, żeby nam się nie włączał. Zapłon sobie włączymy. Podgrzewanie świec. Start. No i powinno to wszystko żyć. Jak widać, żyje. No i chyba ma się dobrze. Jak na 40-letni silnik. Zaraz sobie do niego przejdziemy. No o silniku tutaj dużo nie musimy mówić, bo stara konstrukcja, prosta jak budowa cepa. Bez turbiny, 4.2 diesel. Swoje lata ma, ale pewnie swoje lata jeszcze posłuży, no byleby się zadbało o niego. Dołożyliśmy od siebie węże silikonowe. Może wytrzymają też trochę dłużej. Pompa wspomagania była już tak chyba nie do dostania. Założyliśmy z BMW pompę z 3-litrowego diesla, tak dla odmiany. O, tu mamy tego kompresorka dwutłokowy z ARB. Też dość fajny, ciekawy. No a pod maską tak wygląda. Z takich dziwnych rzeczy jeszcze paka z tyłu. Też odświeżona. Tu ten wypustek u góry. Obudowana jest wyciągarka mechaniczna. Niżej się zejść nie dało ze względu na to, że już była blisko mostu. Konstrukcja z rur. No i nowa plandeka, koło zapasowe z tyłu w środku. High lift w razie W. No i przedłużenie. Można coś większego załadować. No i oczywiście jeszcze oświetlenie na pace. Dwa LEDy robocze. No i takie coś wyszło. Tak na podsumowanie patrola. Powłoka Raptor z zewnątrz. No i resztę, no, kupa roboty. Kupa, kupa naprawdę roboty. To było przy nim prawie 500 godzin. 500 roboczo godzin. I wszystko, co praktycznie się dało zdobyć nowe, no to wszystko jest nowe. Łożyska, uszczelniacze, jakieś tam skrzynia też była, reduktor rozbierany, łożyska nowe, tuleje, śruby. No co się dało, to wszystko jest w nim nowe. Też trzeba było trochę go wypodcinać, pospawać, blacharkę tam też ogarnąć, był trochę dobity, dognieciony. Trochę go podprostować, trochę poszpachlować, no i pomalować. Ale myślę, że się opłacało i kolejne 10 lat będzie jeździł, cieszył właściciela, tak jak do tej pory. No i co? No i niech służy.